Cześć, tu Ania i kanał Po Taniości. Zapraszam Cię dzisiaj do mojej kuchni. Jestem w moim mini biurze, ale za chwilę przenosimy się do kuchni, gdzie będziemy gotować z resztek, będziemy planować nasze posiłki i będziemy gotować tak, żeby przez kilka kolejnych dni i tygodni mieć zapełnioną zamrażarkę. Pomysłem do powstania tego filmu było to, że po prostu zaczęłam przeglądać swój budżet domowy, budżet spożywczy i okazało się, że mogę tam poczynić duże oszczędności właśnie przez powrót do takich podstaw, które kiedyś bardzo dużo tego robiłam, a potem jakoś przestałam. Także powrót do takiego hurtowego gotowania. Dzisiaj skupiam się na tym, żeby ugotować jedzenie sobie do pracy, przygotować sobie jedzenie do pracy, przygotować trochę jedzenia dla dzieciaków i też podszykować sobie obiady na ten tydzień. Także pokażę Ci, jak ja to robię, co zrobię z tych przepisów i co możesz wykorzystać, co możesz zrobić i wykorzystać to, co masz w kuchni. Pokażę Ci kilka fajnych sposobów na wykorzystanie resztek, o których bardzo często wiemy, ale gdzieś tam o nich zapominamy. A jeżeli jeszcze mnie nie znasz, nazywam się Ania i prowadzę kanał Po Taniości. Na kanale Po Taniości zajmujemy się budżetem domowym i wyprowadzaniem finansów z chaosu, bo chcemy być niezależne finansowo i emocjonalnie. Więc pierwsze, co będę robić, to nasze danie do pracy. Mam kilka produktów, które są takie rozpoczęte, chcę je skończyć i wolnowar to jest świetny sposób, żeby po prostu wrzucić wszystko i wszystko Wam się gotuje. Mój plan na dzisiaj jest taki, żeby po prostu zrobić kilka rzeczy w jak najkrótszym czasie. Nie wiem jeszcze, co będę robić i jak. Myślę, że dużo rzeczy po prostu wyjdzie w praniu. Mam gdzieś tam trochę taki mały plan gdzieś tam z tyłu głowy, ale po prostu będę to robiła na czuja. Chcę zrobić jak najwięcej posiłków, może nie takich całościowych, ale gdzieś je po prostu podszykować, trochę pomrozić. Bardzo dobrym sposobem też jest wekowanie, ale ja po prostu nie mam słoików, żeby to zrobić. Więc pierwsze, co będę robiła, to są po prostu pulpety, bardzo szybkie danie, takie na szybko do pracy. Potem do tego można sobie czy zrobić sałatę na szybko, dzień wcześniej przygotować i po prostu zjeść to z sałatą, czy z makaronem i z sałatą na przykład. I taki właśnie mam plan, ale pulpety będą już właśnie zamrożone, poporcjowane i gotowe do pracy.
Pierwszy przepis, jaki będę robiła, to pulpety z wolnowaru. Jak widzisz, mam tutaj pulpety, które są gotowe i trochę produktów na bazie pomidorów, które po prostu połączę razem ze sobą. Mam więc tutaj kilka pomidorów, które były średniej świeżości, świeże pomidory. Do tego dodaję salsę pomidorową, ponieważ moje dzieci lubią kupować sobie taką salsę, ale już zjeść ją do końca to już nie ma komu, więc ja ją bardzo często tak wykorzystuję. I do tej salsy potem, tam jeszcze miałam końcówkę keczupu, który też użyłam, i pomidory w puszce. I to wszystko po prostu ja połączyłam ze sobą, dlatego że to jest na bazie pomidorów, więc mówię, wszystko jest na bazie pomidorów, wszystko ze sobą łączę i ten sos wyszedł naprawdę bardzo, bardzo smaczny. I żeby te wszystkie produkty wykorzystać tak maksymalnie do końca, to ja po prostu podolewałam tam wody, bo to jest bardzo fajny sposób. Bardzo często nam bardzo dużo produktów zostaje gdzieś na ściankach naczynia i jak widzisz, ja wszystkie słoiki po prostu wypłukałam. To samo zrobiłam z puszką i dodałam tak po prostu. Potem ustawiam mój wolnowar na tryb high i gotowałam to wszystko 4 godziny. Wrzuciłam po prostu surowe pulpety do sosu i to się wszystko razem ugotowało. I po 4 godzinach było gotowe. Potem ja osobiście lubię je podawać z makaronem posypane parmezanem. Z makaronu nie mrożę, mrożę po prostu same pulpety. Potem gotowe jedzenie jest do pracy.
Pora na kolejne przygotowania. Tym razem przygotuję sobie tylko mięso na pulpety. Będę robiła takie fajne pulpety. Bardzo, bardzo je lubię. <laughs> Bardzo moja rodzina je lubi. To są takie pulpety z musem, są takie pulpety z musem z pora, ale zazwyczaj ten mus z pora zajmuje chwilę czasu, którego ja po prostu nie mam w ciągu tygodnia, także ja po prostu dzisiaj przygotuję sobie tylko mięso, podzielę je na dwie części i wrzucę do zamrażarki, także potem jedyne co robię, to po prostu rozmrażam mięso, ono jest już przyprawione, gotowe z jajkiem i wrzucam je, tylko właśnie robię z niego pulpety, także te 20 minut już mi odchodzi z tego obiadu i to jest bardzo fajna właśnie sprawa, żeby sobie mięso zamarynować na przykład wcześniej i też sobie zamrozić, czy na przykład sobie w ogóle przygotować takie woreczki, na przykład z gotową jakąś mieszanką do mięsa, jeżeli tak też sobie chcecie po prostu zrobić. Także ja przygotowuję swój ten mus z pora, który będę właśnie potem mieszać z mięsem i wrzucać je do zamrażarki.
Do tego przepisu używam pora. Pora ja używam 1, 2, no maksymalnie 3, zależnie od tego, ile mam mięsa. Kroję go po prostu, potem go podsmażam na maśle z odrobiną czosnku na patelni i w ten sposób smażę go odrobinę, aż on mi zmięknie. Także tak smażę go tak około, ja wiem, 5 minut, może 7 i potem go blenduję. Potem dodaję to wszystko do mojego mięsa, dodaję trochę białego pieprzu, jedno jajko zblendowanego pora i żeby tak miało to fajniejszy smak, dodaję jeszcze do tego wszystkiego Co ja tam jeszcze dodałam? Paprykę i ja dodaję paprykę wędzoną. Bardzo lubię paprykę wędzoną, bo ona daje taki fajny smak. I wszystko potem wrzucam do woreczków. I tutaj taki fajny tip, jeżeli chodzi o woreczki. Po pierwsze, ja je podpisuję. Jak widzisz, podpisuję je z tym, co ja tutaj mam i podpisuję też z datą, kiedy zostało zamrożone, bo staram się wszystko wykorzystywać w ciągu 3 miesięcy. I kolejna rzecz, woreczki układam na płasko. W ten sposób zaoszczędzam mnóstwo miejsca w zamrażarce, bo na płasko po prostu można dużo więcej w niej zmieścić, a wiadomo, miejsce to jest ważna rzecz.
Jest kilka godzin później. Jest już właściwie 16. Pora wyjąć mojego zamarynowanego kurczaka, którego marynowałam 2 godziny temu około, więc ja wyjmuję tego kurczaka, wrzucam go do piekarnika. Jednego kurczaka tego w słodkim sosie piri piri pire pire wykorzystam sobie do sałatki, którą zjem po prostu dzisiaj na kolację, jutro i potem do pracy. A kurczaka w przyprawie kebab gyros wykorzystam do wrapsów dla dzieciaków i mam zamiar zrobić im też quesadillę na któregoś dnia na obiad, więc po prostu będzie to dla nich. A ja dzisiaj go upiekę i taki upieczony kurczak potem ja przechowuję w lodówce 2, nawet 3 dni, z nim się nic nie dzieje, a jest po prostu to opcja dużo szybsza niż krojenie go i smażenie na patelni.
Nie do końca wiem, co mi tutaj nie wyszło, ale z moich bułeczek drożdżowych z dżemem wyszły mi po prostu babeczki. Nie do końca wiem, co mi nie wyszło, gdzieś tam z ciastem coś się zadziało, mimo że robiłam ten przepis już któryś raz z kolei, ale chciałam wykorzystać dżem i to jest właśnie taka podstawa kuchni kreatywnej, że coś Wam nie wyjdzie, to szybko zmieniamy przepis. Ja tutaj tak robiłam. Jeżeli chodzi o ciasto drożdżowe, jak widzisz, mam takie dosyć mocno naolejone ręce, ponieważ ono się bardzo klei i w ten sposób sobie po prostu pomagałam. Także ja te babeczki zrobiłam jak muffiny i potem powiem Wam, że wyszły bardzo kozackie i to jest jedno z ciast, które się świetnie, przegenialnie mrozi i wykorzystałam też dżem.
Witam Was w dniu drugim mojego gotowania. Miało być tylko w jeden dzień, ale jest dwa.
Pierwsze, co mi przyszło na myśl, to to, że po prostu brak planu równa się dłuższe gotowanie. To jest pierwsza rzecz. Ja nie robiłam takiego długiego gotowania od wielu, wielu miesięcy i zamierzam do tego wrócić. I dzisiaj, wypoczęta, wyspana, mam zamiar zrobić bardzo szybkie 3 potrawy w ciągu jednej godziny. Jak to zrobię? Zamierzam po prostu robić je jednocześnie. Więc to, co zrobiłam, wczoraj wpadłam na pomysł, że zrobię sobie jeszcze zupę do pracy, ponieważ przeglądając lodówkę zauważyłam, że mam bardzo dużo marchwi. Kupiłam ekstra 2 kg marchwi, kiedy jeszcze kilogram już mi zalegał w lodówce. Źle spojrzałam, trzeba to wykorzystać. I także robię taką zupę trochę egzotyczną, marchwiową z mleczkiem kokosowym. Bardzo prosta. Przepis na taką prostą bardzo zupę będzie w moim nowym e-booku Oszczędne gotowanie, gdzie właśnie będą takie dużo bardziej takich przepisów bardzo prostych, które ja wykorzystuję, gdzie wykorzystuję resztki, jeden przepis zmieniam w drugi. O tym e-booku możecie sobie poczytać. Na dole zostawiam Wam linki i zostawiam Wam link do newslettera, jeżeli chcecie zapisać i być informowana na bieżąco, załapać się na zniżki, bo przy premierze zawsze jest najlepsza cena. W każdym razie robię zupę, robię kopytka w tym samym czasie i jeszcze robię gofry. Gofrów nie planowałam robić, ale uznałam, że to jest taki świetny sposób, kiedy ja po prostu nie mam czasu, chcę, żeby dzieciaki miały szybkie śniadanie. Wyjmuję gofra dosłownie pojedynczego z zamrażarki do tostera i on potem jest świetny właśnie na takie szybkie śniadanie. I robię gofry bezglutenowe, a robię je dlatego, że zostało mi z wczorajszych moich babeczko bułeczek drożdżowych zostały mi 2 białka jaj, więc muszę je jakoś wykorzystać, a nie chcę ich mrozić. Więc zaczynajmy. Żeby przyspieszyć sobie gotowanie mojej zupy, mam tutaj wszystkie warzywa, które będę używała do niej, po prostu je upiekę. Także w czasie, kiedy one się będą piekły, ja będę robiła moje kopytka, a w czasie, kiedy będę gotowała kopytka, będę w tym czasie smażyła gofry. Także ja wyjmuję swoją gofrownicę, muszę ją nagrzać, ponieważ moja gofrownica jest dosyć wiekowa, ale działa i jej jedynym problemem jest to, że po prostu musi się dobrze nagrzać, żeby dobrze smażyć gofry. Sekretem dobrze udanych gofrów są po prostu ubite białka. Tutaj nie ma żadnego większego sekretu i to, żeby potem je na blaszce, studzić. A oczywiście, jeżeli macie możliwość, dobrze jest zainwestować w dobrą gofrownicę, wtedy wasze gofry będą takie jak z budki gdzieś nad morzem. Także to są moje warzywka, idą na zupę, idą do piekarnika, a ja w tym czasie zajmuję się kolejnymi dwoma przepisami.
I tak, jeżeli chodzi o moje kopytka, przepis, którego ja zawsze korzystam, jest na dole. Jeśli chodzi o kopytka, tutaj dla osób w Szkocji po prostu bardzo ważna jest odmiana ziemniaków. Ja mam jedną, którą zawsze kupuję i to są najprościej mówiąc takie ziemniaki w czerwonej skórce. Chyba się nazywają odmiana Alberto czy Albert.
Coś w tym stylu. I żeby je zamrozić, bo tutaj jest najfajniejsza rzecz, to ja je zawsze układam na takiej silikonowej tacce. Tacka musi być absolutnie silikonowa, potem do zamrażarki na płasko i po godzinie dwóch wyjmujecie i zdejmujecie po prostu je z tej tacki na jakąś płaską powierzchnię i potem do woreczka. I dzięki temu, że one się w ten sposób zamroziły, nie dotykając się wzajemnie, no to one potem się dużo lepiej mrożą, bo jak widzisz, one się po prostu nie posklejały. I ja już takie zamrożone pakuję do woreczka, a potem jeżeli chodzi o rozmrażanie, to ja absolutnie nie rozmrażam ich na blacie, tylko wrzucam na gorącą patelnię i jakieś 15 minut i one się po prostu rozmrażają się, smażąc jednocześnie, więc w ten sposób obiad mam naprawdę mega super szybki ekspres. No i tak jak powiedziałam, taki woreczek szybciutko i potem do zamrażarki i jest
Kluczem do dobrze zrobionych gofrów jest to, żeby po pierwsze dobrze rozgrzać gofrownicę, a po drugie, żeby użyć oleju, delikatnie troszeczkę oleju dosłownie na gofrownicę. To jest taki olej typu Frylight, to jest stare opakowanie, które ja sobie kupiłam kiedyś, kilka lat temu tak naprawdę. Ja tutaj po prostu wlewam normalny olej rzepakowy. Ale to jest bardzo fajny patent, kiedy chcecie właśnie bardzo mało oleju użyć. Kupić sobie jakąś buteleczkę ze sprayem, nawet spray do kwiatów, taki mały i po prostu sobie w ten sposób go używać. Także ja tutaj, moja gofrownica jest po prostu dosyć wiekowa i nie zawsze chcą te gofry się od niej odlepiać. Dlatego ja delikatnie to posprejowałam i nakładam gofry. Zrobiłam gofry bezglutenowe z mąki ryżowej, po to, żeby wszystkie dzieci mogły sobie zjeść, bo jak wiecie, ja mam jedno dziecko w domu, które ma celiaklię, więc musimy dietę mieć taką pół na pół. Niektóre produkty po prostu muszą być bezglutenowe. Takie gofry potem świetnie się mrożą, o czym już też mówiłam, a ja zabieram się za robienie gofrów, a w międzyczasie robię sobie kopytka i moje warzywka dochodzą sobie w piekarniku na zupę. Także 3 w jednym. Zabieramy się za pieczenie gofrów. Ta, moje gofry bezglutenowe wyszły, jak wyszły, pokruszyły się, nie chciały się w ogóle odkleić mimo posmarowania gofrownicy olejem i w ogóle. Także ja się zabieram za naleśniki, bo coś mi nie idzie dzisiaj to pieczenie. Także naleśniki i zobaczymy, co z tego gofra wymyślę. Może go po prostu tak zostawię i potem go pokruszonego dodam do jakichś płatków czy granoli. W każdym razie nie warto wyrzucać, bo on jest On jest upieczony, muszę go po prostu tylko jakoś stąd zdjąć.
Więc zamiast gofrów szybko były naleśniki, no bo co, jak nie wychodzi jedno, no to trzeba zrobić szybciutko drugie, a po naleśnikach, które też zamroziłam oczywiście, zrobiłam zupę. Zupa, jak widzisz, jest, tutaj są warzywa, które są upieczone, ja tego już nie gotowałam potem, ponieważ ja nie zamierzałam jej jeść tej zupy tak jakby na świeżo, ja od razu ją robiłam z myślą o tym, że ją zrobię do zamrażarki. Oczywiście można też zrobić opcję drugą, czyli ją po prostu zawekować. Upieczone warzywa zblendowałam z mleczkiem kokosowym i odrobinę wody tutaj dodałam, dlatego że ona mi wychodziła trochę za bardzo gęsta. I potem, ponieważ tutaj nie ma żadnej wkładki mięsnej, to taką zupę właśnie można spokojnie mrozić, można wekować i dopiero potem ją podgrzać. No i oczywiście najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o mrożenie, czyli podpisujemy nasze woreczki, żebyśmy wiedzieli, co my mamy w tej naszej zamrażarce, bo uwierzcie mi, po samym wyglądzie zamrażarki nie da się poznać, co tam jest, jak nie jest to podpisane. I taki mój sposób na wkładanie sosów, zup, cokolwiek do miseczki, woreczek do miseczki i w ten sposób wkładacie swoje potrawy do mrożenia.
Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Koniecznie podziel się ze mną swoimi pomysłami na to, jak Ty wykorzystujesz swoje resztki w kuchni, jak planujesz posiłki, czy planujesz posiłki i czy robisz takie hurtowe gotowanie typu meal prep czy tam batch cooking. Jak zwał, tak zwał. Ja bardzo lubię, nieraz mi takie gotowanie właśnie uratowało skórę. Jeżeli chodzi o to, co tam jeszcze przygotowałam, jak zauważyłaś, zepsuła mi się moja gofrownica. Wydaje mi się, że już żywotu po prostu dojrzała swojego. I postanowiłam szybko zrobić, zamiast gofrów zrobić właśnie naleśniki. Dodałam do nich takich chocolate chips małych i zrobiłam właśnie takie małe naleśniki. Też zamierzam je zamrozić. Jeśli chodzi o kopytka, kopytka bardzo fajnie się mrożą, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby mrozić je na takiej plastikowej podstawce. Nigdy na talerzu, to musi być coś plastikowego, silikonowego, bo inaczej ci się wszystko poprzykleja do siebie. Zrobiłam też sobie szybko zupę, taką zupę krem. Jeżeli chodzi o zupę krem, mogło Cię zdziwić to, że ja jej nie gotowałam, tylko pieczone warzywa połączyłam z mleczkiem kokosowym i z odrobiną wody, żeby tą zupę trochę rozrzedzić. Jeżeli chodzi o takie zupy warzywne, które nie mają żadnej mięsnej wkładki, to można tak absolutnie zrobić. To jest taki sposób, który mój Krzyś mi kiedyś podpowiedział, kiedy pracował w restauracji. I to jest świetny sposób, ponieważ mi to oszczędza trochę czasu, a wiadomo, czas to jest bezcenna waluta, bo nikt go nam nie odda.
Tak więc ja taką zupę sobie po prostu blenduję, porcjuję, podpisuję i wrzucam do zamrażarki. Dzisiaj i wczoraj udało mi się zrobić właśnie kilka fajnych przepisów. Podszykowałam sobie trochę obiadów na ten tydzień, podszykowałam sobie trochę mojej zamrażarki, bo tam już praktycznie nie miałam nic, jeżeli chodzi właśnie o jakieś produkty takie, żeby szybko wyjąć na szybki obiad, szybkie śniadanie, czy szybką kolację. Wiadomo, jesteśmy coraz bardziej zabiegani, przynajmniej ja tak mam, coraz więcej obowiązków i ten czas, który spędzam w kuchni, staram się jak najbardziej zminimalizować, a przeznaczyć go na co innego. I to bardzo fajnie w ogóle działa, bo na przykład jeżeli sobie policzysz ten czas właśnie, który ty tracisz na takie codzienne właśnie stanie w kuchni przez godzinę, szykowanie wszystkiego od podstaw, a możesz to wszystko zrobić tak jak ja dzisiaj w ciągu godziny. Zrobiłam kopytka, zrobiłam naleśniki i zrobiłam zupę. I to wszystko zajęło mi od godziny do półtorej, bo nie liczyłam dokładnie czasu, ale to naprawdę nie było długo. Po prostu wszystkie te czynności mogłabym robić codziennie i spędziłabym na nich mniej więcej tyle samo czasu, a tak szybciutko, kiedy gotowałam kopytka, smażyłam naleśniki i na odwrót. I to było bardzo fajna, fajna rzecz. I w tym momencie też mam te kopytka pomrożone, więc kiedy będę wiedziała, że schodzę z nocki czy cokolwiek, mam taki bardzo taki dzień, kiedy po prostu nic mi się nie chce, wyjmuję szybko takie kopytka z zamrażarki i mogę dać właśnie dzieciakom obiad, który jest domowy. Także mam nadzieję, że Wam się spodobało taki film. Dajcie mi koniecznie znać, co o nich myślicie, czy Wy tak gotujecie. Wiem, że sporo z Was tak gotuje, inne osoby są absolutnie przeciwko i lubią mieć ugotowane codziennie na świeżo, ale do mnie przemawia właśnie ten moment tego czasu, tego odzyskanego czasu. Dlatego ja na przykład też jestem ogromną zwolenniczką właśnie zakupów raz w tygodniu, bo ten odzyskany czas to jest coś niesamowitego. Piszę też o tym w moim darmowym e-booku, więc jeżeli taki temat oszczędnego gotowania, kuchni kreatywnej Ciebie bardziej interesuje, to Ciebie zachęcam gorąco do jego pobrania. Link do darmowego e-booka jest pod spodem w opisie tego filmu. Tam możesz zapisać się właśnie na newsletter poprzez pobranie sobie tego darmowego e-booka. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Widzimy się w kolejnym filmie za tydzień, jak zawsze w czwartek.